Witam serdecznie. Do budowy kanadyjki wykorzystam trzy gatunki drewna. Przede wszystkim będzie to dąb. Drewno sprawdzone i wykorzystywane w szkutnictwie od dawna. Osobiście na co dzień pracuję z nim najczęściej. Następnym gatunkiem jest wiąz. Drewno trochę zapomniane, może trudniej dostępne. Niezwykle odporne na działanie wody. Dawniej wykorzystywane przy budowie mostów, różnych elementów zanurzonych w wodzie. Dąb i wiąz pochodzą z lasów polskich. Ostatnim gatunkiem jest kempas. Drewno pochodzące z Azji Południowo-Wschodniej. Ciekawostką jest to, że pod wpływem wilgoci i powietrza jego zewnętrzna powierzchnia pokrywa się czymś w rodzaju naturalnej patyny. Ma dużą twardość i jest odporne na wilgoć. Wykorzystywane do budowy tarasów oraz łodzi. W moim przypadku będzie stanowić element dekoracyjny. Po rozcięciu materiału na pile i przepuszczeniu przez grubościówkę otrzymałem następujące wymiary. Wszystkie listewki były grube na 7 mm, lecz różniły się szerokością. Kempas 15 mm, dąb 20, a wiąz 30 mm. Wiąz znajduje się po prawo, kempas w środku, a dąb po lewej stronie. Zwróćmy uwagę na barwę wiązu. Mamy dwa odcienie, biało-żółty oraz kakaowy. Do przygotowania lameli użyłem dwóch frezów firmy CMT. Jeden z nich wykonuje wypukłość w materiale. Drugi natomiast wykonuje rowek. W ten sposób możemy łączyć poszczególne lamele, otrzymując pożądaną wypukłość. Należy pamiętać, aby podczas frezowania najpierw wykonać wypukłość na lameli. Ułatwi to późniejszą obróbkę.
Krawędzie przęseł, wręg okleiłem taśmą, aby nie przywierały do doklejanych lameli. Nadeszła pora na wykonanie stew wewnętrznych i zewnętrznych. Zdecydowanie wzmacniają konstrukcję łodzi, w tym przypadku dziobu i rufy. Najwłaściwszym sposobem na ich wykonanie jest parowanie drewna, co ułatwia ich wyginanie. Ja natomiast zastosuję metodę klejenia na zimno, bez parowania. Nagrałem o tym film pod tytułem Kopyto do klejenia krzywizn, obecny na moim kanale. Wykonałem w ten sposób wygięte oparcie krzesła dla synka. Link w opisie filmu. Przygotowałem 4 listewki dębowe o grubości 4 mm. Po naniesieniu kleju poliuretanowego przymocowałem je ściskami do kopyta dziobu. Powoli, stopniowo dodawałem kolejne ściski, aż do momentu uzyskania odpowiedniego profilu klejonej stewy. Po sklejeniu stew wewnętrznych w ten sam sposób na nich skleiłem stewy zewnętrzne. To samo wykonałem na rufie.
Tak wyglądają stewy zewnętrzne. Strugiem wyprofilowałem stewy wewnętrzne, aby doklejane lamele jak najlepiej do nich przylegały. Podczas klejenia skorupy łodzi będę stosował metodę przekładkową. Pierwszą listewkę mocujemy wypukłością do dołu. Od góry do rowku aplikujemy klej wodoodporny. Następnie dokładamy drugą listewkę. Dociskamy ją nie tylko do listewki pierwszej, ale także do przęseł, aby uzyskać odpowiedni profil łodzi. Gdy klej wyschnie, tak samo postępujemy z kolejnymi listewkami. Cały proces trochę trwa i wymaga dokładności i cierpliwości. Podczas klejenia nie będę stosował żadnych zszywek. Chcę natomiast wypróbować kilka technik klejenia. Na początku, gdy naprężenia nie są jeszcze duże, bardzo dobrze sprawdziła mi się zwykła papierowa taśma. Jak widzimy, kleję jednocześnie dwie burty łodzi. Przyjrzyjmy się teraz doklejaniu jednej listewki. Podczas pracy używałem kilku rodzajów klejów. Były to kleje stolarskie, wodoodporne, ale także kleje poliuretanowe klasy D4. Zdecydowanie bardziej wygodne w pracy okazały się te pierwsze.
Gdy naprężenia listewek stawały się coraz większe, zamiast taśmy zacząłem stosować śrubowe ściski stolarskie. Z czasem nieodzowny okazał się sznurek mocowany do ławy montażowej. Przy dociskaniu klejonych listewek sznurkiem zacząłem stosować wałki bukowe o nieco mniejszej średnicy niż rowki w listewkach. Dzięki temu nie uszkodziłem wyfrezowanych rowków. Prace postępowały powoli, ale zawsze krok po kroku bliżej końca. W kolejnej części zamkniemy już skorupę łodzi i przygotujemy powierzchnię do laminowania. Serdecznie zapraszam.